Brzozowskie Stowarzyszenie Euro-San drugi rok z rzędu uczestniczy w programie Podkarpacki Wypas Naturalny. Stowarzyszenie reprezentuje 90 hodowców zwierząt gospodarskich z powiatów brzozowskiego, krośnieńskiego, przemyskiego oraz rzeszowskiego. Rolnicy spotkali się 20 października w Domu Strażaka w Hłudnie.
Jakie są główne cele projektu i czemu służyło dzisiejsze spotkanie?
Głównym założeniem projektu, jakim jest wypas naturalny prowadzony przez Urząd Marszałkowski, jest propagowanie ekstensywnego chowu zwierząt gospodarskich, bydła, kóz, owiec i jeleniowatych, celem przyciągnięcia turystów jako atrakcja turystyczna. I taki program od kilku lat Urząd Marszałkowski już prowadzi i my jako Stowarzyszenie Euro-San w tym uczestniczymy po raz drugi rok z rzędu.
Czy wielu uczestników bierze udział w projekcie?
W naszym projekcie bierze udział w tym roku 90 rolników. Łącznie mamy zgromadzonych wniosków na prawie 800 hektarów, z czego większość, ponad prawie 80% leży na terenach związanych z Naturą 2000 albo z innymi ochronami, terenami należącymi pod ochronę przyrody. W naszym projekcie jest ponad 300 sztuk bydła, 100 owiec, 30 koni i trochę kóz i niewiele jeleniowatych, bo nie ma na naszym terenie rolników, którzy by prowadzili większą hodowlę tych zwierząt.
Ile przeciętnie może zarobić rolnik na tym projekcie?
Stawki są uzależnione od obsady zwierząt na hektar, więc tutaj najwyższa stawka w tym roku do hektara, jaką można było uzyskać, to było 192 zł, natomiast najniższa to było 132 zł do hektara. I tutaj w zależności od ilości hektarów, które rolnik zgłosił, na których prowadzi naturalny wypas, no taką stawkę mnożymy razy hektary.
Czemu służyło dzisiejsze spotkanie?
Dzisiejsze spotkanie jest kolejnym spotkaniem w celu szkoleniowego, ponieważ projekt wypasu naturalnego zakłada przeprowadzenie przynajmniej dwóch szkoleń z zakresu rolnictwa dla rolników. I jednym przeprowadziliśmy w Dukli w tym roku, gdzie głównym celem było przedstawienie bezpieczeństwa, zasad bezpieczeństwa, które rolnicy powinni przestrzegać. Natomiast dzisiejsze również przedstawia zagadnienie bezpieczeństwa w rolnictwie, jak i również mamy przedstawicieli Małopolskiego Centrum Biotechniki, którzy prowadzą hodowlę bydła sementalskiego i chcą przedstawić rolnikom swoje uwagi oraz propozycje współpracy.
Jak długo potrwa projekt?
Miejmy nadzieję, że będzie trwał bardzo długo, ponieważ z roku na rok są ogłaszane konkursy. Z tego, co Urząd Marszałkowski zapowiedział, projekt na pewno będzie kontynuowany w roku przyszłym w takiej formie jak obecnie. Natomiast od 2017 roku zobaczymy, jak Zarząd Województwa to poprowadzi.
Łączna kwota środków pozyskanych przez Stowarzyszenie Euro-San na działania programowe w bieżącym roku to 134 tysiące złotych.